Moim kanale Bela Stela dzisiaj będzie kolejny odcineczek z Toca Boca. E, część druga z tego miasteczka jakby. To co, zapraszam do odcinka. Okej, chodźcie, wysiadamy. No. Szybciutko wysiadamy, weź ją na rączki. Chodź, chodź. Dobra, ty do niej. Ty, a, a tu jesteś, dobra, już się wystrachałam. Chodźcie tędy. Ej, możemy pozjeżdżać? Tak. Cześć, Tosia, cześć! Ja będę będę! Siubidu. Ja będę pierwszy! Czekajcie! Ej, chodźcie. My już się mierzyliśmy, możemy tutaj wejść. Suń się, delfinka. Dobrze, no to ja was zapraszam. Ej, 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 ej. Jak wchodzimy? No to się decydować. Y, dacie radę same? Tak. Dobra, proszę trzymać. Dobra, puszczam was w taki oto sposobik. Stop! Proszę wysiąść. E, teraz bardzo proszę najmłodsze dwie dziewczynki, żeby weszły. Siadajcie tam. I ruszamy. Teraz... Mm, czekajcie, tylko zobaczę, czy jeszcze nie mam czasem jeszcze jednego wagonika. E, chyba nie. Kurczę, mam o jeden za mało wagonik. No to nie szkodzi, my se poczekamy. No, no to wsiadajcie. Dobra, jeździcie lightowo. To jest poziom light. Teraz wchodzicie na niebieski. Już jest tak troszeczkę nawet szybciutko. Na fiolet. Tu, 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 tu. Na taki pomarańcz. Na ostrzejszy pomarańcz. Na róż. Na taki ciemniejszy róż. I na bardzo mocny róż. Uuu! Nie jest nikomu niedobrze. Nie! Mnie przez chwilę zmuliło, ale już nie. Nie, muli! Dobra, dobra. Już odpoczęła sobie. Mhm. Uuu. Dobra, i schodzimy powoli. Tuk, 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 tuk. I akurat na dziewczynach się zatrzyma. Co my teraz wysiadamy? No niestety, jeszcze wasi bracia chcą pojeździć. Aha. Wchodzimy.
Tuk, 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 tuk i tuk! Siabadabada! Jubidubidu! Ej, wiesz co, mi się wydaje, że tutaj jest trochę wyższy. Wiesz? Mi się wydaje, że oni nie mogą na to wejść. <gasps> Ojojoj! No. Siabadabada! Już spowalniamy. Tak, żeby na dziewczynkach się tam zatrzyma. Dobra, dobra, powolutku, powolutku i zwalniamy. Dziewczynki, wysiadamy i ruszam. Chłopaki. Dobra. Dobra, i jeszcze wy wysiadacie. Hopa. I zapraszam was na następną atrakcję, która jest tam. Proszę się kierować w lewą stronę. Dziękujemy bardzo. Tup, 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 tup. Tup, tup, tup. Dzień dobry, możemy tu wejść? Jasne, jasne, ja tutaj kontroluję, tak kontroluję, nie kontroluję, zapraszam. Tylko tutaj po cztery osoby wchodzą. To co, najpierw młodszaki? No, najpierw mogą oni. Weź, wpuść. Dobrze, ja tutaj na razie tak lajtowo będę wpuszczać. Czemu wy tu używacie słowa lajtowo? I stop. Chłopaczek. No przyszykuj się tam. Przyszykuj, przyszykuj się, Inga. Idź tam. Dobra, teraz ty, Lenka. Lenka na różowy. Dobra, i startujemy. Powolutku startujemy. Naprawdę, dzieci, nie bójcie się. Mocny fiolet. Moc, yy, taki żółty delikatny. Mocny żółty. Różowy. Mocniejszy różowy. Ok, został nam jeszcze jeden poziom, czyli ten maksimum róż. No i co podoba wam się, dzieci? Bardzo! Jubidubidu, siubidubidu. Pięć minut później. Dobra, już schodzimy, słuchajcie. Schodzimy, schodzimy. Powolutku, zróbcie im miejsce. Już spowalniamy, spowalniamy, spowalniamy. Hop, ty wysiadasz. Nie, chciałem jeszcze. Ale patrz, jak oni teraz jeżdżą. Stop, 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 snap, stop. Dziewczynki, siedźcie tam chwileczkę, tutaj się poogarniają. Dobra, która teraz będzie wysiadać? Ona, no to ty.
Chodź tutaj teraz ty i jeszcze ona. Wejdź po nią tam. Chodź do mnie. Dobra. I zapraszam was. Nie, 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 stójcie, stójcie. Ja muszę sobie wylosować tego delfinka, bo ja nie wytrzymam, jak go nie będę miała. Dobra. I w dół. Jest! Przesuń się, babka. Dobra. Biorę. Dobra. Chodźcie. Ej, a gdzie jest yy, pan Dompi Tompi? Nie wiem, gdzie go zostawiłam. Jak to zostawiłaś? Pan Dompi Tompi! Dobra, chodźcie na trzecie piętro. Bo nudzicie. Na trzecie i ostatnie. Dobra, już jesteśmy, chodźcie. Najpierw w którą stronę? W tą. Dobra. Co tu jest? Wow, oh my gosh. Sorry. Poland. Jesteśmy w Polsce. Dobra, wsiadać. Myślę, że każdy jest w odpowiednim wzroście. Najpierw chciałbym, żeby weszły wszystkie dziewczyny. A potem wejdą chłopaki. Zobaczymy, które będą bardziej piszczeć. Dobra. Gotowi? Tak. Dobra. Podchodzimy do góry i... I jak wyszła fota? Pięknie wyszła. Chcecie jeszcze raz? Chcemy, chcemy. Może wyjdziemy lepiej. Dobra, no i... Dobra, zobaczymy, czy czymś się różnią. Niczym się nie różnią, słuchajcie. Dobra, yy, to wywalimy. Chłopaki, teraz wy. Ło, to było cudowne. Oj, światło się zgaśnęło tam. Dobra, bo my jesteśmy na wersji naszej polskiej, ale na wakacjach. Tak, idziemy na wakacje. Będzie lepiej. Dobra, macie... Tu jest pan Dompi Tompi, jeśli byś szukała. Dobra, wsiadamy. Hop. Chłopaki, wy po środku, młodsze chłopaki. Dobra, i go! Zobaczymy, czy chłopaki będą wystraszeni. Ha, wystraszeni ci mali też mają oczy zamknięte. Ja. Dobra, zapraszam was na przeszkodę obok. Dobra, yy, ja go biorę. Chodź. Cie, idziemy.
Nie jesteśmy głodni, nie? Dzień dobry, możemy wejść? Zapraszam, zapraszam. Stop, stop, stop. Najpierw dziewczyny. O Jezus Maria, znowu to. My chcemy razem, nie zmieścicie się. Dobra. Siadaj koło mnie tu na tym fotelu. Lena, no wsiadaj. Nie mamy tyle czasu. Idź. I go to work. Będziemy robić fotki, słuchajcie. Dobra, wydrukujemy. Nie, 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 ja chcę, żebyście wy oczka zamknęły mi na tej fotce. Stop. Musisz, że niby jeszcze ktoś. Okej. Wyskakujcie. Wow! Dobra, chłopaki, teraz wy. Lena, no przestań się wiercić. Co ta Lena taka niegrzeczna? Okej, widzowie, to był taki krótki odcineczek. Pa, pa! Pa, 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 pa! Mam nadzieję, że zostawiliście lajka.